Witamy w Historii bez kitu, w cyklu rozmów o historii najnowszej. Moim gościem jest profesor Rafał Wnuk, historyk, pracownik Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego i Bramy Grodzkiej Teatr NN.
Tak jest, potwierdzam.
Coraz częściej wydaje mi się, że można usłyszeć w kontekście polskiego wojennego i powojennego podziemia, że podziemie to Narodowe Siły Zbrojne. Czy rzeczywiście one dominowały?
Takie stwierdzenie jest całkowicie nieuprawnione. W czasie II wojny światowej rzecz jasna najważniejszą organizacją i najliczniejszą była Armia Krajowa, stanowiąca część polskiego państwa podziemnego. Szacujemy, że Armia Krajowa to od 320 do 360 tysięcy ludzi. Najbardziej wiarygodne szacunki mówiące o Narodowych Siłach Zbrojnych, o tym, jak liczna była ta organizacja, wahają się między 40 a 50 tysięcy ludzi, z których duża część również zasiliła w pewnym momencie Armię Krajową. Krótko mówiąc, na jednego członka Narodowych Sił Zbrojnych przypadało od 5 do 6 członków Armii Krajowej. Trzeba też dodać, że obok Narodowych Sił Zbrojnych poza Armią Krajową były też różnego rodzaju drobniejsze organizacje, w tym też relatywnie silna Armia Ludowa, Gwardia Ludowa, której liczebność zbliżała się do liczebności Narodowych Sił Zbrojnych. Krótko mówiąc, perspektywa oglądu, jakoby Narodowe Siły Zbrojne dominowały, nadawały ton, były głównym nurtem, jest zwyczajnie fałszywa.
To są bardzo duże dysproporcje między Armią Krajową a Narodowymi Siłami Zbrojnymi. Skąd w takim razie taki przekaz?
No, ja myślę, że to jest kwestia jakby polityki historycznej obecnie prowadzonej, która czy to próbuje jakby wynieść Narodowe Siły Zbrojne na piedestał, czy też pokazać, że inne organizacje były dużo słabsze, co mogę się jedynie domyślać, ma jakieś przyczyny ideologiczne wśród kreatorów tejże polityki. Natomiast ja do głowy tym ludziom zajrzeć nie mogę i mogę jedynie oceniać efekty, porównywać je z faktami rzeczywistymi, a nie potrafię powiedzieć niczego o przyczynach takiego myślenia.
Trzymając się właśnie tych twardych faktów, czym były Narodowe Siły Zbrojne? Co to za forma, co to za organizacja?
Narodowe Siły Zbrojne powstały w odpowiedzi na próbę połączenia wszystkich organizacji w ramach Armii Krajowej, w tak zwanej akcji scaleniowej. W 1942 roku Stronnictwo Narodowe, jedna z najważniejszych, największych partii okresu międzywojennego i najważniejszych organizacji tworzących Polskie Państwo Podziemne, mówię o organizacjach politycznych, zdecydowała podporządkować swoją organizację wojskową Polskiemu Państwu Podziemnemu i wprowadzić ją do Armii Krajowej. Wówczas ta organizacja narodowa podlegająca Stronnictwu Narodowemu to była Narodowa Organizacja Wojskowa. Część polityków Stronnictwa Narodowego, mniejszość i część żołnierzy tej Narodowej Organizacji Wojskowej była przeciwna wchodzeniu do Armii Krajowej. I tak zwana grupa Stypułkowskiego, grupa rozłamowa, postanowiła nie wejść do Armii Krajowej i utworzyć własną organizację zbrojną. Szukali jakichś partnerów w tworzeniu tej nowej siły i tym nowym partnerem okazali się radykałowie ze Związku Jaszczurczego i Grupy Szańca. Związek Jaszczurczy i Grupa Szańca to jest odpowiednio wojskowa i polityczna emanacja przedwojennego ONR-u ABC, czyli Organizacji Narodowo-Radykalnej. Czyli to są ci skrajni nacjonaliści. I te dwie grupy, ONR-owcy z ABC oraz rozłamowcy z Stronnictwa Narodowego, porozumieli się w jesienią 1942 roku, zakładając wspólnie Narodowe Siły Zbrojne. Choć trzeba powiedzieć, że te dwie grupy w ramach Narodowych Sił Zbrojnych się istotnie różniły i były bezustannie, pozostawały w dialogu, a w pewnym momencie już nie w dialogu, ale w bardzo mocnym sporze, po co Narodowe Siły Zbrojne powstały i jakie powinny być.
No właśnie. Po co powstały, o jaką Polskę walczyły?
No tutaj właśnie mamy tą sytuację, w której tak zwana grupa Stypułkowskiego, rozłamowcy, raczej traktowali Narodowe Siły Zbrojne jako swego rodzaju monetę przetargową w rozmowach scaleniowych z Polskim Państwem Podziemnym i z Armią Krajową. Dla nich Narodowe Siły Zbrojne były jakby sposobem wytargowania więcej w procesie scalenia. Więcej to znaczy utrzymania możliwie dużej samodzielności w ramach Armii Krajowej i zdobycia możliwie wielu ważnych stanowisk w polskim państwie podziemnym i w strukturach Armii Krajowej, a jednocześnie chcieli oddziaływać od środka w ramach tego polskiego państwa i Armii Krajowej. Czyli to była dla nich jakby bardziej kwestia taktyki niż strategii. W przypadku radykałów z ONR ABC rzecz wyglądała inaczej. Dla nich Narodowe Siły Zbrojne były jednak czymś docelowym i oni myśleli w kategoriach takich, że oni chcą stworzyć siłę, która w przyszłości dokona narodowo radykalnej rewolucji w Polsce i oni przejmą władzę, czy to na skutek jakby jakiegoś zamachu wewnętrznego, czy innego rodzaju trudnych do określenia procesów polityczno-militarnych. I w związku z tym jakby mamy w ramach tej organizacji dwie w sumie różne wizje Polski. Bo o ile ludzie ze Stronnictwa Narodowego starali się, znaczy myśleli kategoriami Wielkiej Polski katolickiej, czyli Polski rzeczywiście zbudowanej wokół wartości narodowych, to jednak akceptowali demokrację jako zasadę. Czyli wyobrażali sobie, że w tej przyszłej Polsce będzie jakiś parlament, że będzie jakaś wielopartyjność, jakieś gwarancje wolności osób indywidualnych. Oczywiście jakby kwestia definiowania to już, gdybyśmy tutaj weszli na ten poziom, to by się okazało, że to definiowanie wolności byłoby nieco inne niż rozumiemy je dzisiaj. Natomiast w przypadku ludzi z ONR ABC, czyli tego Związku Jaszczurczego i grupy Szańca, oni chcieli zbudowania Polski na model totalny, byli zdecydowanie przeciwni demokracji parlamentarnej.
Ale to jest, przepraszam, to jest takie zastanawiające, bo przecież jesteśmy w warunkach wojennych, Polska jest okupowana, a ci politycy wyobrażają sobie Polskę nie jako Polskę wolną i demokratyczną, tylko jaką Polskę? Jakby z jednego totalitaryzmu w drugi totalitaryzm?
To jest kwestia tego, jak oni interpretowali suwerenność. A suwerenność oni uważali za sytuację, w której elity narodowe, a siebie uważali za elity narodowe, mają absolutnie pełną kontrolę nad wszystkimi aspektami życia społecznego, politycznego i gospodarczego kraju. Tak oni definiowali suwerenność i oni tak naprawdę byli typowym ruchem lat 30. europejskich, Jakie pojawiły się w Europie w tamtym okresie. Oczywiście fascynacja Mussolinim, rozwiązaniami faszystowskimi, częściowo również nazistowskimi, wyobrażenie, że tylko i wyłącznie Polacy, zresztą w ich dokumentach chodzi o Polaków do czwartego pokolenia wstecz, mogliby zajmować jakiekolwiek stanowiska w państwie, pozbawienie praw obywatelskich mniejszości narodowych, całkowite pozbawienie praw obywatelskich Żydów, część myślano podobnie o Niemcach, o Ukraińcach, Białorusinach, myślano w nieco innych kategoriach, czyli szczególnie w przypadku Ukraińców marzyło im się wysiedlenie elit ukraińskich i spolonizowanie tej części Ukraińców, których się da. Białorusinów również uważali za element, który docelowo należy spolonizować i skatolicyzować. I jakby to, co oni podnosili bardzo mocno, zresztą cały ruch narodowy, to łączność polskości z katolicyzmem. W ten sposób również dzisiaj próbują niektórzy badacze dowodzić, że w związku z tym silnym elementem katolickim to nie był ruch faszystowski. To tutaj oczywiście pojawia się nowy obszar sporów, gdzie się kończy faszyzm, jak go definiować, ale to jest jakby zupełnie inna dyskusja.
Skoro część osób odpłynęła z Narodowych Sił Zbrojnych do Armii Krajowej, to co się stało z tymi Narodowymi Siłami Zbrojnymi?
Kwestia wejścia Narodowych Sił Zbrojnych, a właściwie dużej jej części do Armii Krajowej, to jest wielki spór, wielka historia, o której też można by było kiedyś więcej porozmawiać, ale to się w ogóle stało w połowie 1944 roku. W końcu marca 1944 roku została podpisana umowa scaleniowa między przedstawicielami Narodowych Sił Zbrojnych a dowództwem Armii Krajowej i teoretycznie wszyscy powinni wejść do Armii Krajowej. I wtedy mamy do czynienia z tym rozłamem wzdłuż linii radykałowie z ONR-ABC oraz ci umiarkowani rozłamowcy. Umówmy się, że będziemy ich nazywać jastrzębiami radykałów i gołębiami z organizacji związanych ze Stronnictwem Narodowym. I cóż się dzieje?
Większość wchodzi do Armii Krajowej, trudno powiedzieć, czy 70 czy 80%, ale większość wchodzi do Armii Krajowej. Nie jest to jakiś mocny związek, bo to, co się dzieje między czerwcem a sierpniem 1944 roku, to jakby nawet nie dałoby się tych ludzi mocno z Armią Krajową związać, ale oficjalnie są żołnierzami Armii Krajowej. Natomiast radykałowie są przeciwni temu i próbują i próbowali przejąć organizację. Próbowali ją przejąć przez zamachy w ramach własnej organizacji. Zamordowali pięciu własnych dowódców, pięciu wysokich dowódców NSZ-u, którzy zdecydowali się na wejście do Armii Krajowej. I w pewnym momencie już się tak w tym wszystkim, szukam odpowiedniego słowa i nie znajduję, ale tak się zradykalizowali, że wybrany przez nich na dowódcę tej radykalnej części major Nakoniecznikow został również przez nich zamordowany, a był tym, który gwarantował niewchodzenie do Armii Krajowej. W międzyczasie jakby w wyniku tego procesu wchodzenia do Armii Krajowej powstały dwa NSZ. Narodowe Siły Zbrojne Armii Krajowej, takie nazywamy najczęściej, i Narodowe Siły Zbrojne Związku Jaszczurczego. Ci z Armii Krajowej to nazwijmy ich gołębiami po raz kolejny i ci jastrzębie z Narodowych Sił Zbrojnych Związku Jaszczurczego. I to są dwie grupy, które no, naprawdę są do siebie wrogo nastawione, a ci ze Związku Jaszczurczego, jak powiedziałem, dokonują szeregu zamachów na tą drugą stronę i koniec końców wiążą się z Niemcami.
To jest zaskakujące, bo mamy
Wiążą się z Niemcami i to będzie ta grupa, która stworzy Brygadę Świętokrzyską.
do Brygady Świętokrzyskiej jeszcze przejdziemy. Tematem ostatniej sesji Sejmu Dzieci i Młodzieży było takie pytanie. Jakie ideały żołnierzy Armii Krajowej i Narodowych Sił Zbrojnych przetrwały i odniosły zwycięstwo? Czy w takim razie, w kontekście tego, o czym rozmawiamy, o tym, że Armia Krajowa była organizacją, której jednak chodziło o demokratyzację życia po wojnie, demokratyczną Polskę, Narodowe Siły Zbrojne niekoniecznie. Czy w takim razie można mówić o wspólnych ideałach?
Tutaj zadający pytanie tym biednym dzieciom z Sejmu, młodzieży, Popełnił błąd w pytaniu. No tego się nie powinno robić, rzecz jasna. Jakby, jeśli spojrzymy na te dwie organizacje, to okaże się, że zdecydowanie więcej je dzieli. Narodowe Siły Zbrojne były organizacją bojową partii politycznej. Były swego rodzaju policją partyjną czy bojówką partyjną. Armia Krajowa była wojskiem polskim i częścią polskiego państwa. I częścią polskiego państwa podziemnego, i częścią polskiego państwa w Londynie. Prezydent, wódz naczelny, rząd w kraju, rząd na uchodźstwie i władze polskiego państwa podziemnego w kraju nie uznawały Narodowych Sił Zbrojnych za część wojska polskiego, a żołnierze NSZ-u nie mieli praw kombatanckich. Armia Krajowa w każdym z tych elementów była przeciwieństwem Narodowych Sił Zbrojnych. Armia Krajowa nie miała własnego programu politycznego, bo była wojskiem, natomiast reprezentowała polskie państwo podziemne, które było wielopartyjnym, pokojowym porozumieniem prodemokratycznych sił. Narodowe Siły Zbrojne miały te swoje dwa nurty, ale przez dłuższy czas pozostawały poza polskim państwem podziemnym, a już Narodowe Siły Zbrojne Związku Jaszczurczego były otwarcie wrogie polskiemu państwu podziemnemu i wszystkim wartościom, które dzisiaj uznajemy za wartości demokratyczne, europejskie, stanowiące fundament praw obywatelskich.
Można się trochę pogubić, na przykład w tym, kogo Narodowe Siły Zbrojne uważały za wroga. No bo Armia Krajowa to jest dosyć jasne, Armia Krajowa walczyła z okupantem, walczyła z okupantem niemieckim. Narodowe Siły Zbrojne, powiedział pan, że po jakimś czasie ten odłam radykalny wziął stronę tych faszystowskich Niemiec, które
Ja bym wolał słowo nazistowskich, nie?
nazistowskie, dobrze, wszedł w jakiś sojusz, tak, z nazistowskimi Niemcami. Kto był wrogiem dla Narodowych Sił Zbrojnych?
Znaczy, tu jest ta różnica między polskim państwem podziemnym, Armią Krajową, a Narodowymi Siłami Zbrojnymi. To by trzeba przejść przez całą historię II wojny światowej. Od momentu ataku Wehrmachtu III Rzeszy na Związek Radziecki dla ZWZ AK i dla polskiego państwa podziemnego wrogiem była Trzecia Rzesza, a Związek Radziecki był trudnym, niechcianym, ale aliantem.
Dla żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych od momentu, w którym powstali, czyli od 1942 roku, a dla Związku Jaszczurczego i tych radykałów cały czas, Związek Radziecki był takim samym wrogiem jak Trzecia Rzesza. Czyli dla żołnierza AK wrogiem byli Niemcy, dla żołnierzy NSZ-u wrogiem byli i Sowieci, i Niemcy. Oni wyznawali tak zwany pogląd o dwóch wrogach, dwóch równie ważnych, równie istotnych wrogach i obu trzeba zwalczać. Zwalczanie Związku Radzieckiego miało się objawiać w walce z ekspozyturami komunistów, z ekspozyturami Związku Radzieckiego na ziemiach polskich, czyli przede wszystkim z Gwardią Ludową, potem Armią Ludową oraz wszelkimi lewicowymi organizacjami.
Jaki był stosunek do Żydów Narodowych Sił Zbrojnych?
Jeśli chodzi o stosunek Narodowych Sił Zbrojnych do Żydów, to on był efektem, rezultatem wyznawanej już przed wojną ideologii, czyli delikatnie rzecz ujmując niechęci. No i w moim przekonaniu, poza absolutnymi wyjątkami, takimi jak na przykład lekarze, to człowiek to narodowości żydowskiej, który wszedł w jakąś interakcję z oddziałem NSZ-u, miał absolutnie minimalne szanse na przeżycie.
Na przeżycie.
Tak jest, na przeżycie. Znane są liczne działania Narodowych Sił Zbrojnych wymierzone przeciwko grupom ukrywających się Żydów. Oni byli traktowani jako Żydokomuna, czyli jako grupa stająca po stronie Związku Radzieckiego. Więc jakby tutaj to wytłumaczenie ideologiczne było dosyć, dosyć proste i jednoznaczne. Liczy się, oblicza się, oczywiście to są wszystko szacunki, nie znamy dokładnych danych, że z rąk żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych zginęło od 700, co najmniej 700 osób związanych z ruchami lewicowymi w ocenie Narodowych Sił Zbrojnych, bo tu chodzi zarówno o działaczy batalionów chłopskich, czy żołnierzy batalionów chłopskich, jak i PPS-owców, robotniczych PPS i oczywiście GL, AL. Ile osób narodowości żydowskiej zginęło z rąk żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych, tego nie jesteśmy w stanie ocenić i takich szacunków ja przynajmniej nie znam.
Powiedzieliśmy o tym, że i to dla mnie jest przerażające, że Osoby narodowości żydowskiej, tak prześladowane w czasie II wojny światowej przez okupanta, w zetknięciu z Narodowymi Siłami Zbrojnymi rzadko kiedy przeżywały. Zatem moje pytanie jest, czy Narodowe Siły Zbrojne dokonywały zbrodni na ludności żydowskiej i czy dokonywały zbrodni na innych mniejszościach narodowych?
Znaczy, trzeba przede wszystkim powiedzieć, że Narodowe Siły Zbrojne też walczyły z Niemcami, żebyśmy też nie budowali obrazu wyłącznie czarnego i w wielu miejscach no, działały z sukcesami przeciwko Niemcom. Bitwa na Białostocczyźnie w Czerwonym Borze, żołnierze Narodowych Sił Zbrojnych brali udział w powstaniu warszawskim. O tym wszystkim też należy pamiętać, to należy podkreślać. Natomiast rzeczywiście stosunek Narodowych Sił Zbrojnych do mniejszości narodowych, szczególnie mówię tutaj o tych radykałach, no, nie był stosunkiem afirmatywnym. O zbrodniach na Żydach powiedzieliśmy już tutaj kilkakrotnie, natomiast Narodowe Siły Zbrojne nie miały własnych komórek organizacyjnych na ziemiach wschodnich II RP, czyli tam, gdzie mniejszości było rzeczywiście najwięcej. W efekcie nie brały udziału w walkach z Ukraińcami na Wołyniu czy Galicji Wschodniej. Na Białostocczyźnie Białorusinów narodowcy uważali za siłę mało znaczącą i w czasie II wojny światowej również nie podejmowali żadnych akcji przeciwko nim, tym bardziej, że Białorusini byli zupełnie niezorganizowani. Natomiast już po wojnie, bo w czerwcu 1945 roku miała miejsce taka największa akcja przeciwko ludności ukraińskiej. Oczywiście nie na ziemiach wschodnich, tylko na ziemiach dzisiejszej Polski. To bardzo na zachód z punktu widzenia wysunięty teren. Chodzi mi o okolice Krasnego Stawu, wieś Wierzchowiny, gdzie oddział Narodowych Sił Zbrojnych, wtedy już mający zamiar wejść do Narodowego Zjednoczenia Wojskowego, ale jeszcze jako Narodowe Siły Zbrojne występujący, wymordował 194 mieszkańców ukraińskiej wioski, głównie wioski Wierzchowiny, głównie dzieci, kobiety, starcy, bo większość mężczyzn była albo w wojsku, albo Była po prostu w tym momencie poza wsią. I to jest taki największy jednorazowy mord na ludności ukraińskiej dokonany przez siły Narodowych Sił Zbrojnych, przez oddział Narodowych Sił Zbrojnych.
Co się stało z Narodowymi Siłami Zbrojnymi po wojnie?
No to ciekawe, bo częstokroć Narodowe Siły Zbrojne pokazywane są jako ta organizacja, która postanowiła konsekwentnie do końca walczyć z komunistami i Sowietami, a tymczasem nic bardziej mylnego. Otóż Narodowe Siły Zbrojne Związku Jaszczurczego, czyli ta część, która znalazła się poza Armią Krajową, ta radykalna, rzeczywiście jeszcze wiosną 1945 roku podejmowała działania zbrojne przeciwko władzy ludowej, komunistom.
Ta radykalna.
Natomiast w momencie ogłoszenia decyzji jałtańskich, a później po spotkaniu poczdamskim, prawda, po spotkaniu Wielkiej Trójki w Poczdamie, gdzie ostatecznie przyklepano kształt Europy powojenny, liderzy tych radykalnych narodowców doszli do wniosku, że III wojny światowej nie będzie, bo przedtem liczyli na takie rozwiązanie, że dalsza walka nie ma sensu. Rozwiązali oddziały zbrojne Narodowych Sił Zbrojnych. Część ludzi rzeczywiście wyszła z podziemia, część przyłączyła się do innych organizacji, głównie Narodowego Zjednoczenia Wojskowego, i starali się przekształcić Narodowe Siły Zbrojne w taką niewielką organizację typu jakby polityczno-informacyjnego, taką jakby sieć kontaktów wyłącznie zostawić i mieć pewien kontakt, pewne linie łączności z zagranicą, natomiast zrezygnowali z walki zbrojnej. Oczywiście były grupy, które się przyznawały do tej nazwy, ale żadnego dowództwa Narodowych Sił Zbrojnych jako organizacji wojskowej już nie było i tak naprawdę już w drugiej połowie 1945 roku nie mamy oddziałów partyzanckich rzeczywiście będących częścią Narodowych Sił Zbrojnych. To zupełnie inne grupy, inne organizacje prowadziły walkę zbrojną i także walkę polityczną, przede wszystkim Narodowe Zjednoczenie Wojskowe związane ze Stronnictwem Narodowym. Także ten mit Narodowych Sił Zbrojnych jako tej organizacji tak do końca walczącej, no, nie znajduje potwierdzenia w faktach.
Niezłomnej. Bardzo dziękuję za rozmowę.
I ja dziękuję.